Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować pyszne śledzie z groszkiem. Do przygotowania będziemy potrzebowali około 500 g solonych filetów śledziowych à la Mathias, 2 łyżki majonezu, 4 łyżki jogurtu naturalnego, jedną puszkę 400-gramową groszku konserwowego, jedną cebulę, 2 łyżeczki musztardy, jedną łyżeczkę cukru pudru, 2 łyżeczki przyprawy curry, jedną łyżeczkę soku z cytryny, 2 łyżki usiekanej natki pietruszki. Śledzie przed przygotowaniem sałatki płuczę w zimnej wodzie, zalewam zimną wodą i odstawiam do namoczenia na około 2-3 godziny. W międzyczasie wymieniam wodę. Długość moczenia śledzi zależy od tego, jak słone mamy śledzie. Cebulę kroję w drobną kostkę. Wymoczone i osuszone ręcznikiem papierowym lub ściereczką śledzie kroję na mniejsze kawałki i dodaję do cebuli. Odsączony groszek również dodaję do sałatki. Teraz przygotuję sos. Do majonezu z jogurtem dodaję natkę pietruszki, sok z cytryny, cukier, przyprawę curry, musztardę i wszystko dokładnie mieszam. Tak przygotowany sos dodaję do sałatki i dokładnie mieszam. Sałatkę przed podaniem odstawiam na około 2 godziny do lodówki, aby przeszła smakiem. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Sałatka jest gotowa, życzę smacznego.